No elo. Znani artyści to również ludzie. Bardzo często zdarza się, że popełniają oni jakieś błędy, mają swoje humorki albo trafiają w tarapaty. Czasami do tego stopnia, że ich piosenki oraz oni sami są zakazani w danych krajach. Dziś dowiemy się, jacy to artyści, jakie to kraje i poznamy historie, które stoją za tym wszystkim. Jeżeli chcielibyście więcej filmów tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, jeżeli będę widział, że jest ich dużo, to będę robił tego więcej. No a co do dzisiejszego filmu. Usłyszymy dzisiaj kilka historii na temat zbanowania danego artysty w danym kraju. Moim oraz waszym zadaniem będzie odgadnąć, który to artysta. Tak więc nie przedłużam i lecimy. Jak wiemy, większość raperów kreuje się na imprezowiczów, swaggerów i gości, którzy lubią się flexować. Niektórym z nich zdarza się nawet grać gangsterów, zadymiarzy i bad boyów. Jak się okazuje, nie zawsze jest to gra, a czasem nawet wydarza się taka sytuacja jak ta. Artykuł, który mam przed sobą, opowiada o raperze, artyście, który swego czasu miał całkowity zakaz wstępu do Anglii. A to wszystko za sprawą jednej małej, albo raczej dużej bójki na lotnisku. Policja twierdziła, że zostali oni wezwani na zamieszki z udziałem trzydziestu osób. A to wszystko dlatego, że raper posiadał klasę V I P, no jego ziomki nie. I w momencie, kiedy oczekiwali oni na samolot, udał się on do tej właśnie strefy V I P, oczywiście ze swoimi ziomkami, no przecież sam nie będzie szedł. No i jak się okazało, ku jego zdziwieniu nie zostali oni wpuszczeni, ponieważ nie mieli takowej wejściówki. Tak więc mamy przed sobą aferę na trzydzieści osób z udziałem policji. Tylko dlatego, że ziomeczki nie zostały wpuszczone na strefę V I P. I teraz o jakim raperze jest mowa? Eminem, Snoop Dogg, Lil Pump lub Lil Uzi Vert. Mając te zestawienie raperów, yy, tych czterech panów, wydaje mi się, że bez wątpienia mogę odpowiedzieć nawet bez namysłu, że moim zdaniem jest to Lil Pump. Z tego co kojarzę, Eminem raczej nie zadaje się z jakąś dużą ilością grupy. Yy, Lil Uzi Vert, z tego co wiem, chyba tak mi się wydaje, nie jest raczej awanturnikiem, a Snoop Dogg mi tak po prostu do tego nie pasuje. A Lil Pumpik no ze swoją ekipą Eskera, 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 yy, lata samolocikami, nagrywa snapy, yy, imprezuje. Wydaje mi się, że jest to idealna opcja i zagłosuję na Lil Pumpa. <laughs> O proszę, jak się okazuje, yy, byłem w błędzie, chodziło o Snoop Dogga. Cały incydent miał miejsce w dwa tysiące szóstym roku i właśnie przez niego miał przez ponad cztery lata zakaz wstępu do Anglii. No nieźle. Lecimy dalej. Jak wiadomo, jednym z najstarszych powodów do konfliktów może być ten na tle religijnym. Co ciekawe, niektórzy potrafią być fanatykami do tego stopnia, że gdy osoba mająca grać koncert w ich stolicy posiadała na tle swojego teledysku, który mieścił się na imprezie, Buddę, postanowiła stworzyć zamieszki, przez co koncert tego artysty nie odbył się. Mowa tu o Sri Lance i wydarzeniach z roku dwa tysiące dziesiątego. No a teraz potencjalni artyści, którzy mogą być za to odpowiedzialni. Ed Sheeran, Bruno Mars, Akon, Post Malone. Dobra, tutaj wybór raczej nie jest ciężki. Kolejny raz, ale pewnie znowu się pomylę. Wydaje mi się, że na pewno nie będzie to Post Malone, bo jest to rok dwa tysiące dziesiąty, więc to raczej nie będzie Post Malone.
Ed Sheeran chyba też wtedy jeszcze nie był popularny, ponadto nie wydaje mi się, żeby on w klipie miał imprezę i Buddę. No i co zostaje nam? Akon oraz Bruno Mars. Tak więc spośród tych dwóch panów wydaje mi się, że będzie to Akon. On miał teledyski chyba z imprezą, także stawiam na Akona. O proszę, udało się. Wokalista odmówił wjazdu na Sri Lankę w roku dwa tysiące dziesiątym po tym, jak jedna z jego piosenek rozpoczęła zamieszki w stolicy. Chodziło o teledysk do piosenki Sexy Chick, gdzie na tle imprezy był widoczny Budda. Tu ciekawostka, że Akon po całej sprawie skomentował sytuację słowami: jestem człowiekiem duchowym, więc mogę zrozumieć, dlaczego są obrażeni. <laughs> No, beka. Dobrze, kolejna sytuacja jest z Argentyny. W Argentynie bowiem istnieje nakaz aresztowania pewnego wokalisty za to, że wraz z jego ochroniarzami zdecydował się on napaść na fotografa, który robił mu zdjęcia. Prawdopodobnie ten nakaz funkcjonuje do dnia dzisiejszego, także jeżeli dzisiaj by się ten wokalista wybrał na Argentynę, mógłby trafić za kratki i jest to nawet stuprocentowa pewność. I teraz pytanie, o kogo chodziło? Justin Bieber, Drake, The Weeknd, David Guetta. Dobra, spośród tych czterech panów wydaje mi się, że spokojnie mogę ich oddzielić kreską. Kreską oddzielę hehe Davida Guettę oraz The Weeknd, ponieważ oni nie pasują mi po prostu do tej historii, więc wydaje mi się, że zostaje nam Justin Bieber i Drake. Justin Bieber chyba strasznie musi mieć, w sensie on cały czas ma jakby na pieńku z tymi fotografami, nieraz słyszało się o jakiejś zadymie. Wydaje mi się, że to będzie właśnie on i to o niego chodzi. Więc wybierzmy sobie Justina Biebera. No i dziękuję bardzo, udało się po raz kolejny odgadnąć, nie było to takie trudne. Spoko. Rasizm to jedno z zagrożeń, które czyha na nas w sferze kontynentalnej. Bardzo często bowiem musimy uważać na to, co mówimy, jak się zachowujemy oraz na to, co robimy. Jak się okazuje, rasizm nie występuje tylko na polu ludzi z karnacji jasnej oraz karnacji ciemnej. Pewna bardzo znana wokalistka dostała bana na wstęp do Chin, ponieważ jedna z jej przyjaciółek umieściła na swoich social mediach zdjęcie, w których prezentuje ona skośne oczy. Po prostu wzięła sobie ręce i sobie zrobiła takie skośne oczy i no państwu Chin się to nie podobało. Nie podobało się do tego stopnia, że postanowili o niej powiedzieć: elo, nie, nie, nie chcemy cię tutaj, nie? I zablokowali jej wejście. Teraz o kogo mogło chodzić? Miley Cyrus, Mia, Selena Gomez, Demi Lovato. Spośród tych czterech kobiet wydaje mi się, że przypałowa jest Miley Cyrus na pewno. Mia miała bardzo przypałowe teksty, więc też ona się może zaliczać do tej historii. Selena Gomez również i Demi Lovato wydaje mi się taką spokojną dziewczynką z tego Disney Channel, chociaż ona tam chyba coś z ćpaniem miała problemy jakieś, nie? Także Demi Lovato raczej odsuwamy, wydaje mi się, że raczej to nie będzie ona. Mia nie ma aż tak dużego fejmu w social media, poza tym mam wrażenie, że jej fame już zgasł, dlatego też ją odsunę od tego. Zostaje nam Miley Cyrus i Selena Gomez.
Mm, Miley jest bardziej przypałowa. Wydaje mi się, że będzie to Miley. No proszę, udało się odgadnąć po raz kolejny. Yy, dziękuję bardzo. Easy. To było naprawdę łatwe. Kanada postanowiła zablokować wjazd pewnemu raperowi. Było to spowodowane jego przeszłością kryminalną, a raczej ilością przestępstw, które są w jego kartotece. Tłumaczyli się oni tym, że nie chcą takich przestępców u siebie w kraju, ponieważ boją się o swoje bezpieczeństwo. I teraz pytanie, o kogo mogło chodzić? Kendrick Lamar, fifty Cent, doktor Dre, Nas. Wow, jak poprzednie odpowiedzi w jakiś tam sposób dało się odgadnąć, tak tutaj... Mm, wydaje mi się, że to musi być jakiś gangster. To musi być ktoś ze złą przeszłością, taką naprawdę, żeby dostać bana, no to trzeba serio się postarać, mi się wydaje, nie? To nie jest tak, że to jest jedno wykroczenie i to jedno wykroczenie się spowoduje, że oni cię nie chcą. doktor Dre na pewno miał coś w przeszłości związanego z handlem. Eee, wydaje mi się, że on mógł to dostać. Nas też mi się wydaje, że mógłby dostać. fifty Cent też mi się wydaje. Kendrick raczej nie. Wydaje mi się, że raczej nie. Więc Kendricka sobie wywalę. No i nie wiem, no fifty Cent, doktor Dre, Nas. Dobra. E, fifty Cent wiem, że kiedyś został postrzelony. I to mogły być jakieś porachunki. Nie wiem, co to było, ale to mogło mieć związek właśnie z tym, tym, tym. I może, może oni pomyśleli tak, że jeżeli ktoś go kiedyś postrzelił i on w-, właśnie wzbudza taką agresję, to my go nie chcemy u nas, bo to może się źle skończyć. Więc drogą dedukcji wydaje mi się, że będzie to fifty Cent. Kurde, ale mam dzisiaj dobry dzień, naprawdę. Jest to fifty Cent, udało mi się odgadnąć. Tak, dziękuję. Malezja. Obawiając się o żartobliwy charakter y, koncertu, który miała dać ta artystka, organizatorzy koncertu w Malezji postanowili, że będzie ona musiała zakryć całe swoje ciało i występować w takiej jakby, nie wiem, to się nazywa burka, jeżeli dobrze kojarzę. Chodzi o to, żeby nie było jej totalnie widać, nie dało się jakby y, niczego wyeksponować swojego ciała, tak? O to chodzi. Oprócz tego także nakazano jej zmienić teksty, które wykonywała, czyli piosenki zostały jakby zmienione i dostała sobie gotowy scenariusz piosenek, które, przerobionych piosenek, które miała wykonywać. Dodatkowo, gdyby tego jeszcze było mało, walczyli oni o zmianę choreografii całego koncertu. Kto to mógł być? Nicki Minaj, Beyoncé, Cardi B, Lady Gaga. Dobra, tutaj jest dosyć zabawnie, bo jeżeli chodzi o ubiór, to Lady Gaga jest bardzo znana z tego, że ubiera się mega dziwnie i to może być właśnie ona, ale Nicki też się ubiera dosyć yy, specyficznie, co może też właśnie mieć wpływ na to, że oni ją mogli zbanować. Cardi B Nie wiem, podejrzewam, że raczej tak. Co do Beyoncé, wydaje mi się, że jest ona raczej taką skromną kobietą. W ogóle kobieta to idealne określenie na Beyoncé. Raczej nie jest ona taką osobą, która mogłaby jakiś porąbany strój, porąbane piosenki. Ona bardziej mi się kojarzy z takim lightowym popem, który w ogóle nie wpływa na to, że ten, więc, więc jakby nie. Więc strzelę sobie w tą Lady Gaga, bo wydaje mi się, że Lady Gaga mogła mieć faktycznie jakiś taki porąbany strój i tam w tej Malezji powiedzieli, we, pal gumę ty z tym strojem, co? Beyoncé! No to niezła Malezja. No to elo Malezja, no to fajnie. To ja sobie ją tutaj skreśliłem tak od razu, a wy mi tu wyjeżdżacie, że to jednak ona. To wszystko na dzisiaj, jeżeli wam się podobało i chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie także komentarz na dole, jest to bardzo ważne, wasza aktywność napędza wszystkie serie ten kanał. Także, jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego filmu, który pojawił się w środę poprzednią, to zobaczcie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zasubskrybujcie go teraz, to również jest bardzo ważne. Także dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.